Dzień dobry kochanemu Państwu. Państwo sobie zdają sprawę, że my mamy herosa w kraju. Polska Fundacja Narodowa ciupnęła taki spot, w którym nasz premier jest po prostu debeściakiem. A skądinąd Państwo wiedzą już po wczorajszym odcinku, że postanowiłem zostać gwiazdą jedynki i dwójki i wszelkiej telewizji publicznej. W związku z tym wykonam dzisiaj piękną pieśń koronującą właśnie to uczestnictwo premiera w spocie. Drodzy Państwo, premier proponuje nowy ład. Wiecie Państwo, od razu mi się przypomniała taka piosenka sprzed 40 paru lat, kabaret, świetny lubelski kabaret Nieznani Sprawcy śpiewał coś takiego. Zbudujemy drugą Polskę, wprowadzimy nowy ład i za lat 180 dogonimy trzeci świat. I właśnie takie rozwiązanie proponuje nasz premier. Bardzo proszę.
Choć nie słyszał o nim wtedy cały zacofany świat, rozmontował on komunę w wieku 11 lat. Potem przez noce i ranki, rozświetlając sobą banki, prezesowi dając duszę, został słynnym Mateuszem. Mateusz trzymał Polskę do chrztu. Mateusz wie, jak oprzeć się złu. Mateusz kapitalny to gość. Mateusz, nikt cię tu nie ma dość. I tylko nieliczni tak mają, że w tajnych kompletach śpiewają. Mateuszu, Mateuszu, mamy cię powyżej uszu, kraj przy tobie nam nawala, więc w podskokach od nas z dala. Ale to śpiewają głupki z prozaicznej dość przyczyny, że nie mają czym smarować. Brakło dla nich wazeliny, a gdy smarowidła nie ma i poślizgu kiedy brak, nie jest łatwo w śliskim chórze wyśpiewywać sobie tak. Mateusz trzymał Polskę do chrztu. Mateusz wie, jak oprzeć się złu. Mateusz kapitalny to gość. Mateusz, czy tylko ja mam ciebie dość?
Daj te pane 5 złotych, daj te powróże, daj te. <laughs> To oczywiście żart. Żart związany z patronatem. Zapraszam Państwa, jeżeli ktoś miałby ochotę wziąć udział przy współpracy, przy produkcji programów wszelakich, zapraszam, będzie superowo. Dziękuję wszystkim, którzy już są, a resztę no, nieustannie do boju. Do widzenia. Do jutra. Siemano.